W czasie trwania projektu przeprowadzono 4 warsztaty z różnych technik zdobienia szkła. Uczestnicy nabywali i doskonalili umiejętności grawerowania, lutowania witraży, malowania i łączenia różnych technik w celu osiągnięcia pożądanych efektów artystycznych. Warsztaty prowadziła absolwentka Wydziału Szkła i Ceramiki Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu Karolina Smulska oraz biolożka, ornitolożka Kamila Grzesiak, duchem artystka ze sporym doświadczeniem w pracy ze szkłem. Dwa spotkania warsztatowe zrealizowano w prowadzonej przez Stowarzyszenie Doliny Zadrny pracowni Skrawek, umiejscowionej w jednym z domków tkaczy w Chełmsku Śląskim. Dwa kolejne urządzono w zabytkowym wnętrzu karczmy sądowej w Uniemyślu. W tym samym dniu odbyła się też prezentacja związana z historią regionu oraz turniej Tę wiedzę sprawdzający. 10 zwycięzców turnieju nagrodzono atrakcyjnymi wyrobami ze szkła. Uczestnicy wydarzeń chętnie próbowali specjałów przygotowanych przez uniemyskie gospodynie. Wieczorny koncert rockowo-jazzowy zakończył nasycone atrakcjami popołudnie, które przebiegało pod hasłem Dzień Świętego Mateusza – Szkło łączy. Uzasadnieniem przyjętej formuły połączenia programu Działaj Lokalnie z obchodami Dnia Świętego Mateusza był fakt, że posadowiony w Uniemyślu barokowy zabytek, kościół pod wezwaniem wspomnianego świętego, jest własnością stowarzyszenia i od kilku lat poddawany jest pracom remontowym i konserwatorskim, a wraz z karczmą sądową tworzy Centrum Sakralno-Świeckie wsi, w którym odbywa się większość działań społecznych, przyrodniczych i artystycznych prowadzonych tu już od ponad 10 lat. We wszystkich wymienionych wydarzeniach wzięło udział łącznie ponad 80 osób, w tym turyści z odległych stron Polski oraz z Czech.